Cześć, witajcie. Na kolejnym naszym filmiku mamy do pokazania kilka rzeczy, kilka przystawek, kilka myjek związanych z myciem fotowoltaiki. To jest tradycyjny system, czyli szczotka. Moim zdaniem dużo więcej trzeba się napracować szczotką, aniżeli zmywakiem do paneli, zmywakiem do szyb. Tutaj wystarczy tak naprawdę jedno przetarcie w przypadku zakurzonych paneli, ewentualnie doszorowanie jakichś przylepionych zanieczyszczeń, natomiast szczotką mocno się trzeba napracować i przepłukać ten panel, żeby to było efektywne. Natomiast mamy tutaj ciekawą rzecz, ciekawą przystawkę. Jest to zraszacz. Zraszacz, który pozwala przede wszystkim podłączyć wąż ogrodowy za pomocą szybkozłączki i następnie po odkręceniu zaworu mamy podawanie wody na sam zmywak. Czyli ten zestaw pozwala myć i płukać panel fotowoltaiczny, siding, elewację, okna razem z podawaniem wody na wysokości. I to możemy sobie zainstalować na zwykłym kiju 140 cm prostym, ewentualnie na kiju teleskopowym. Kij teleskopowy może być wyposażony w redukcję, także tutaj też można ten zraszacz sobie zainstalować i w ten sposób podawać sobie wodę nawet do 11 metrów na wysokości, tak? Bo tyle nasze kije teleskopowe mają długości maksymalnej. Dla porównania jeszcze <clears throat> mam tutaj zmywaki, które mocujemy na kijach teleskopowych bez podawania wody. One są bardzo grube, bardzo chłonne, dają dużo wody, którą można przepłukać panel. Natomiast w przypadku, kiedy mamy zraszacz, no już nie ma takiej konieczności, bo woda jest podawana ze zraszacza i wtedy wystarczy cieniutki wkład, też bardzo delikatny dla powierzchni i takim wkładem można sobie pracować. Także taka jest różnica. Ze zraszaczem stosujemy cieńszy wkład, a bez zraszacza stosujemy wkład dużo bardziej chłonny, gruby, który daje po prostu dużo wody do opłukania, bo istotą właśnie w panelach jest to, żeby to przepłukać. Mamy jeszcze taki nie najszczęśliwszy produkt, który też ludzie kupują, stosują. Tutaj owszem, można tym myć okna domowo, tak, Natomiast jest to system, który no, daje za mało wody. W moim odczuciu do mycia, efektywnego mycia paneli jest tutaj za mało wody, żeby ten panel przepłukać. Dużo po prostu, długo trzeba by było się tym pracować, żeby z taką samą skutecznością jak w przypadku tych narzędzi umyć panele czy szyby. Także zapraszamy. Popatrzcie jeszcze raz na różnicę pomiędzy wkładami do zmywaków i zapraszamy do naszej oferty. Pozdrawiam, cześć.